Byłeś łączony z Kacprem. E, z Kacprem jednak u, uważasz, że jest za mocny, jednak Marcin pokonał em, Kacpra, a wziąłeś walkę z Marcinem. Rozumiesz, o co mi chodzi?
No ale to była walka na takich zasadach, umówmy się, nie ujmując oczywiście Marcinowi, lubię go, no ale gdyby to była walka w oktagonie trzy po trzy, to raczej Kacper by wygrał tą walkę, bo tak ona wyglądała z przebiegu pierwsze dziewięć dziesięć minut, wyglądało tak, że no mimo wszystko dominował w parterze, no to to już tym by wygrał, nie? Nie było nokautu ani nic tam, ani żadnej tam techniki kończącej, no ale dominował go od góry, więc wygrałby tą walkę. A ja uważam, że Marcin ma fajny rekord, bardzo doświadczony zawodnik, będzie na pewno fajna bitka. Lubimy się i co, no kurczę, no ja tutaj na razie nie mam żadnego konfliktu. To ja mam, nie będę przychodził i wyzywał ludzi, bo, bo mi się tak podoba. Ja nie jestem taką, nie jestem taką osobą.
Ale gwarantuję, że się będziemy napierdalali. Na pewno będzie widowiskowo.
Nie wiesz, mi też nie chodzi, mi nie chodzi tylko o, żeby były jakieś na siłę kłótnie, tylko pytanie, czy na Cage'u z tobą możemy się spodziewać, że ty się...
Na pewno. Czyli o ekipie chcesz, żebym ci coś powiedział.
Nie, chodzi mi o to, czy się bardziej otworzysz, czy będzie, że nie, nie mogę o tym mówić, bo mam...
A słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty?
Słucham?
Słuchałeś mojego wywiadu żurnalisty?
Nie.
To posłuchaj i odpowiesz sobie na to pytanie wtedy.
A możesz mi przybliżyć?
Znaczy no, no streścić, no
Słabe przygotowanie, Sylwester.
Nie, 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 nie słucham, wiesz, wszystkich wywiadów, nie, nie wymagacie tego ode mnie.
właśnie, słabo się przygotował.
Czyli możemy liczyć, że teraz się bardziej otworzysz, o to mi chodzi.
No ale to były szoty. Były szoty, nie? Mega Buc, ostro o Pateckim, były szoty, nie? No to yy, wiesz.
Tak, ja to widziałem.
Ja właśnie widziałem tylko szoty, ale...
Yy, słuchaj, abuzujesz Warwicka na dżungli, grasz tysiąc gier w sezonie, to się nie dziwię, kurwa, że nie wiesz, co ja robię w internecie, no. I tyle. Ale jak chcesz, to cię wykieruję.
Spoko. Ale dobra, jeżeli jesteśmy przy twoim, przy twojej, twojej działalności internetowej, to jakie ty zamierzasz, jakie będą twoje kolejne kroki?
Nie ma problemu.
Czy ty całkowicie się odsuwasz od YouTube'a i teraz chcesz się skupić na walkach, czy jednak, bo wiem, że sobie zrobiłeś przerwę, to akurat wiem.
Tak.
I jak, jak, w jakim teraz kierunku chcesz iść? Będziesz dalej, chcesz wrócić z nowym trąbą, z nowym wizerunkiem?
Jeżeli y, wiadomo, że gdzieś tam potoczyły się sprawy tak, że y, no, cały internet wszyscy wiedzą, że z niektórymi ludźmi już się nie trzymamy, a z niektórymi trzymamy się dalej, więc gdzieś tam, zresztą wystarczy przeczytać Twitter y, Karola Wiśniewskiego sprzed tam, nie wiem, dwóch miesięcy y, i to odpowiada na wszystko. No po prostu skończył się dom ekipy, troszkę ten projekt też się skończył, można tak powiedzieć.
Tak, ale czy skończył się dom ekipy, skończył się tylko dom ekipy, czy skończyła się również twoja przyjaźń z Karolem?
I no, nie rozmawiamy ze sobą.
Czyli skończyła się również przyjaźń.
Jeżeli tak to interpretujesz, no to pewnie tak, no.
Nie, to było pytanie do ciebie, ale okej.
Znaczy, no nie, nie było czegoś takiego, kończę przyjaźń z tobą, dzisiaj, już nie gadamy. Po prostu poróżniły nas y, pewne aspekty, nie tylko jakby ja tak mam z nim, e, też inne osoby z ekipy e, No nie będę jakby wymieniał, no po prostu inne osoby, które gdzieś tam są, jakby to powiedzieć, po naszej stronie, można tak powiedzieć, no bo gdzieś tam ludzie to rozdzielają, wiadomo. Eee, no, dobra, musisz dalej mi poprowadzić, bo ja zawsze odbiegam od tematu. Nie wiem, co mam powiedzieć teraz już.
Nie no, już odpowiedziałeś na to pytanie, ale mówisz, że część internetu jednak trzyma waszą stronę.
A, okej.
Jednak ja uważam...
Nie powiedziałem tego.
Nie no, powiedziałeś, że część osób wspiera waszą stronę, część jego. No tak się trochę internet podzielił. Jednak uważam, że, że ten podział bardziej, bardziej widzowie ekipy zostali przy Frizie.
A że o to ci chodzi, no dobra.
I zauważyłem, że czujesz, że jest to niespra- niesprawiedliwe.
No tak, no ale...
Też wiem, że Boxdel krytykował twoją wypowiedź odnośnie tego, że tak naprawdę kręciły...
Oj, Michał, będziesz jutro robił na czczo? Cardio w Turcji? Michał podchmielony, ale mikrofon wyłączył.
Nie, bo Boxdelowi nie działa coś...
Nie, no mikrofon wyłączył.
Yy...
Halo, halo. Bo mnie wyciszają, kurwa, z reżyserki mnie wy- wyciszają.
Ja do Michała piszę. Ja do Michała piszę co dwa dni, czy robi na czczo cardio, żeby schudnąć.
Jest na co robione. Ej, Mateusz, powiedz tak, odpowiedz mi tak lub nie.
Słucham. Na co?
Czy czujesz się poszkodowany w tej akcji z Frizem?
Tak. No i jakby tyle, no ale to jest jakiś...
Czy chodzi, czy chodzi stricte o sprawy finansowe? Podziały, sprawy finansowe? Tak lub nie?
E, Nie, nie, nie lubię, jak jest tego odpowiedzieć tak lub nie, bo to nie jest jakiś, wiesz, to nie jest wariograf. Odpowiem tak, że jakby nie tylko to, jest kilka rzeczy, no ale no wiesz, no, no, no między
Między innymi.
Ale między innymi to, ale okej, fajnie, bo widzę, że jednak teraz możesz trochę więcej gadać, więc się, jestem bardzo ciekawy, jak nam poleć, jak nam pójdzie rozmowa tak.
innymi, no.
na Cage'u.
Słuchaj, no wiadomo, że mogę się otworzyć, wiadomo, że niektórych rzeczy człowiek nie może powiedzieć po prostu, bo podpisałeś jakiś papierek, podpisałeś jakąś umowę, no ale to gdzieś tam jakieś takie relacje międzyludzkie i powiedzenie czegoś tak po prostu, normal, po prostu normalnego jak jest, no to można, nie? Po prostu, ja tak uważam, że akurat za to, że powiem, że nie wiem, już się z kimś nie lubię, to nie dostanę pozwu na, nie wiem, i kary dwa miliony złotych, no to jakby to są po prostu zwykłe relacje międzyludzkie.
Dobra, ja bym chciał przejść do kolejnego z zawodników. Słuchajcie, można mieć